Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na naszym kanale PawSometravel. Oczywiście na początku zapraszam wszystkich do pozostawienia łapeczki w górę. Witam się z Wami nietypowo lub typowo z chłopakami ze spaceru. Gdzie są chłopaki? Gdzie są chłopaki? Wita się i Fabciuś, i wita się i Guciuś. Guci! Guci, gdzie ty jesteś? Guci jest tutaj, Guciś. Guci tu się wita. O, i Guci się wita. Witamy się nietypowo z porannego spaceru. Jestem jeszcze lekko zaspana. Ze mną przepiękne niebo dzisiaj. I dzisiaj mamy fajny dzionek. E, poznacie w końcu Mel, bo Kinia mówi w sumie, czy ty powiedziałaś, kto to jest Mel, kim jest Mel. Także poznacie dzisiaj Mel. Jedziemy w fajne miejsce. Mam nadzieję, że nam pogoda dopisze, bo jeśli pogoda nie dopisze, no to tam nie pojedziemy i nic z tego materiału i z tego vloga. Także trzymajcie kciuki, żeby była fajna pogoda. Czyli żeby po prostu nie padało, bo będziemy spędzać dzień na zewnątrz. Także ja wracam teraz do domu z chłopakami. Kinia już tam ogarnia śniadanko. Jemy śniadanko, kawusia, ogarniamy się i jedziemy w to fajne miejsce, także zostańcie z nami.
Witajcie w kolejnym filmie. O, co tak trzęsie? Hmm. Witajcie w kolejnym filmie na kanale PawSometravel. Madzia już się dzisiaj z rana z wami przywitała.
A czy mój mikrofonik działa?
Działa.
Działa, bo ja go nie włączyłam.
Ale ja ci włączyłam zdalnie.
A, dziękuję. Zdalnie został włączony, także chyba się słyszymy.
Teraz już zdalnie jest włączany, bo Pysiula go niechcący wyłącza, także trzeba to y, kontrolować.
O, tak.
Y, Madzia mówiła, że jedziemy w pewne miejsce, no i może już teraz wam y, powiem. Y, jedziemy na jarmark wielkanocny tutaj w Poznaniu, na Placu Wie- Wielkopolskim.
Gdzie jedziemy?
Jednak Wolności, <laughs> przepraszam.
Czy na Placu Wolności? <laughs> No właśnie pada!
Ale pogoda pokrzyżowała trochę plany jednak, bo
Pokaż dach, pada!
rozpadało się, chociaż powiem wam, że taki lekki deszczyk, myślę, że to przejdzie, także,
Grad chyba to nawet pada, tak jakby, nie wiem. No ale
także trzymajcie kciuki, żeby za chwilkę to się ustabilizowało, żebyśmy nie zmokły. No i jedziemy zobaczyć, co tam ciekawego. Może coś kupimy fajnego, może coś spróbujemy fajnego, zobaczymy, co tam w ogóle jest, bo jak wiecie, na jarmarku ym, świątecznym, bożonarodzeniowym w Gdańsku, jak byliśmy, no to było y, bardzo dużo jedzenia, było bardzo dużo ciekawych rzeczy do próbowania.
tak, ciekawa jestem w ogóle właśnie, jakie tutaj będą przysmaki, czy takie regionalne, czy właśnie będzie można zakupić jakieś ozdoby wielkanocne, żurek, kiełbaska?
Żur? No zobaczymy. Także jedziemy, zabieramy was ze sobą.
Hmm.
Madzia powiedziała, że poznacie Mel, ale Mel jest niechętna, żeby występować przed kamerą, także może chociaż yy, yy, głosik nam tutaj
Może gdzieś w tle coś tam właśnie będzie nam, tak, użyczy głosu swojego.
użyczy.
Coś miałam powiedzieć i zapomniałam.
Nie wiem, także jak ci się przypomni, to, to wyciągniemy jeszcze kamerę, ale póki co jedziemy i, i wstępnie będziemy się odzywać już na miejscu.
Jak zwykle chciałam... Już wiem, chciałam powiedzieć tylko jeszcze tak jak y, zwykle, co oglądamy. Włączyłam Netflixa, nie wiem, czy u Was też ma Netflix nowy dźwięk i nowe w ogóle jakieś takie wizualizacje. I Three Body Problem. Tak, The Three Body Problem.
Problem trzech ciał chyba.
Problem trzech ciał po polsku jest. E, taki naukowy, ale chiński.
Powiem wam, że ja tylko wtrącę dwa słowa. Na początku mnie w ogóle nie wciągnął, bo ja nie lubię takich, on jest taki science fiction trochę, ale jednak jak Madzia go puściła i ten, no to yy,
Trochę tak. I tak zaczęła Kinia w tle słuchać, co się dzieje, co się dzieje. Ja tak komentuję to, to, tamto, a Kinga teraz, o kurde, musimy wychodzić, a my tak.
wciągający, wciąga... O Jezu, jak się rozpadało! Wciągający, no. Patrzcie to.
Strasznie leje. No kurde, ja jestem troszkę podłamana, no bo miałyśmy plany nagrywać i mam nadzieję, że to wszystko jakoś wyjdzie.
No trudno. Ojej, jaki hałas. Dobra, odezwiemy się już z jarmarku, jak ciemno się zrobiło, bo wjechałyśmy do tunelu.
No i słuchajcie, dotarłyśmy, jesteśmy na Placu Wielkopolskim w Poznaniu, jest za nami.
Wolność.
Uff, Wolności! Widzisz, przez Kinię zapomniałam, jesteśmy na Placu Wolności w Poznaniu.
Już widzimy, że są jakieś budeczki, także idziemy sprawdzić.
Yy, budeczki są. Możesz trochę tutaj kawałek tak pokazać tą stronę, bo tam chciałam pokazać, że dużo budek jest. Mel jest z nami, póki co incognito, także ruszamy na rekonesans jarmarku, zobaczymy, co tam serwują, może upolujemy jakąś palmę, zająca.
Przed chwilą słońce świeciło, a teraz już wygląda, że zaraz będzie padać, także, także spieszymy się, żeby zdążyć przed deszczem.
Tak. W tamtą stronę możemy się odwrócić, możesz tam do góry pokazać, jakie chmury są za nami. O. I wchodzimy już tutaj na jarmark. Widzę, że o, serki, oscypki jakieś.
Po jajeczko.
Zobaczcie, jakie fajne pisanki, ale pięknie przystrojone. Chyba tutaj ręcznie malowane są, nie?
No tak.
O, ale ładne. O, i taki kurczaczek jest taki, <laughs> dostaliśmy od Mel. Podobny. Tutaj jedzonko się piecze.
O, faktycznie są oscypki.
Oscypki z boczusiem. Oscypki bez boczusia.
Piękny piesiu.
Piękny piesiu. Grillowane. Idziemy na razie, zobaczymy, co tu się w ogóle dzieje. Jest trochę ludzi, mimo brzydkiej pogody.
Zaczyna padać i powiem wam, że jest chyba wszystko to, co na y, jarmarku bożonarodzeniowym praktycznie.
Jesteśmy już z drugiej strony. Chciałam powiedzieć, że szybko nam idzie. Troszkę stwierdziłyśmy, że spodziewałyśmy się czegoś innego, że będzie więcej stoisk. Więcej stoisk z ozdobami, ponieważ szukałyśmy ozdób. A tutaj zobacz, Mel, chyba są tureckie przysmaki. Zobacz, tureckie przysmaki, widzę baklawa. Yo, yo, hałwa turecka z pistacjami, widzę, przepięknie się prezentuje, apetycznie. Winka. No i powiem Wam, że ludzi rozgonił deszcz. My też powoli chyba będziemy stąd uciekały na jakieś jedzonko, bo zgłodniałyśmy, ale tutaj nic nie ma dla nas do jedzonka. <laughs> O, tu jakieś bransoletki Kinia wypatrzyła. O, bardzo fajnie też się prezentują. O, to jest taka jak moja, widzisz? Taka jak wy też miałyście. No i powiem Wam, o, tu na środeczku jest palma.
Tak naprawdę tu jest większość stoisk z jedzonkiem, no. Także chyba nie do końca się tego spodziewałyśmy, ale lecimy dalej, chyba coś zjeść.
Powiem wam, że słabo. Bardzo mało tego i jakieś takie mało jedzenia.
Słabo. Dużo jedzenia powiedziałam, mamy tak, aha, no mało, dużo alkoholu, mydeł, świec, masakra. No, lecimy gdzieś dalej.
Znaczy, no nie, no masakra, to zależy kto co lubi, nie?
Zależy kto co lubi.
Patrzcie, są wasze ulubione rury poznańskie, zobaczcie.
O, rury, zobaczcie, a tu jest poznańska rura. Dzięki Mel właśnie się dowiedziałam, że istnieje coś takiego jak rura, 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 rura. No, chyba bierzemy, to poprosimy rurę. No i to by było na tyle. Wyszłyśmy już z jarmarku wielkanocnego, a tutaj jeszcze taka nowinka od Mel. W tle mamy hotel Bazar, w którym bazar, do którego zawitał Piłsudski, jak przyjechał do Poznania.
Bazar. sto lat temu to było.
sto lat temu słońce wyszło i my lecimy w poszukiwaniu czegoś na pyszny obiadek. Chodźcie z nami.
Szybko poszło.
Szybko poszło, no. Powiem wam, że raz, dwa, nie? Myślałyśmy, że może dłużej nam zajmie na jarmarku, ale szybko poszło.
I uwaga, padło na restaurację Pekin z Chin.
Także wchodzimy do Pekinu. Na, na wejściu nas wita Budda. Uff. Uhuhu. Chyba tutaj jest busy. Tu kolejna Budda. Wow, ale wystrój, powiem wam, robi wrażenie.
Jednak lipa, yy, nie ma miejsca.
Full rezerwacja w Pekinie, ale oczywiście Mel przyszła z ratunkiem i idziemy do restauracji indyjskiej. Ale jak się nazywa, to nie wiemy. Czy wiemy?
Idziemy zobaczyć.
Kwiat wiśni kwitnący. Nie, to Japonia, to nie te kierunki.
Dobra, nie będziemy, nie będziemy zgadywać, idziemy zobaczyć.
I dotarłyśmy. To jest restauracja Kwiat Peonii. Indyjska kuchnia wegetariańska też jest na miejscu, także wchodzimy, zobaczymy. Mam nadzieję, że będą stoliki.
Pachnie chicken korma.
Chicken korma.
Pokażę menu. My się zdecydowałyśmy na
Chicken sesame.
yy, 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 tikka masala, tak?
Tikka masala.
Ale to nie, to ta, chicken tikka, tak?
Chicken tikka masala.
Yy, później yy, sesame chicken i oczywiście nie może zabraknąć chicken korma. A do picia
A do picia Madzia zamawia mango lassi.
wszystkie bierzemy chyba mango lassi.
Zamówimy trzy razy mango lassi, a potem jakiejś herbatce zobaczymy, nie?
Gdzie są? Aha, i jeszcze oczywiście yy, nan, nie?
A, garlic naan bread, chlebki te z czosnkiem, tak?
Garlic. A picie nie wiem gdzie są, nie widzę tu.
Napoje tutaj, poczekaj, drugą kartę pan mi chyba dawał. Przyszły mango lassi i malina lassi kini. Ja spróbuję mango lassi.
Bardzo dobre, nie? Orzeźwiające. Pyszne.
A ja będę próbować teraz mango, znaczy malina. Mmm. Pycha. dziesięć na dziesięć. Powiem Wam, że rzuciłyśmy się na jedzenie i zapomniałyśmy nagrać. Tu mamy kurczak w sezamie, chicken korma, chicken tikka, tu mamy ryżyk, no i chlebki naan.
Chicken korma.
A to jest sztosem. Także zajadamy i damy znać. Jedyne co to powiemy, że dosyć małe porcje nam się wydają, ale no zobaczymy, zobaczymy.
Tak. Zobaczymy.
I już zaszłyśmy do autka. Jedzonko smaczne, chicken tikka bardzo dobra, lepsza niż u nas w naszej knajpie ulubionej, ale chicken korma słabsza.
I polecamy chicken sezam i oczywiście mango lassi i malina lassi.
Malina lassi było przepyszne, no. Ale ja jeszcze Wam chcę powiedzieć, że ogólnie właścicielka kobieta petarda, także...
No, w Poznaniu kwiat peonii polecamy naprawdę na dziesięć na dziesięć. My tu jeszcze wrócimy.
A my wracamy, bo zmokłyśmy, jak widać.
Mega zmokłyśmy, e, idziemy już, autko za nami, e, jedziemy jeszcze.
Wsiadamy, jedziemy.
Gdzieś jeszcze jedziemy?
Do domu.
Jedziemy już do domu, do piesków, także lecimy chillować i serial.
Dotarłyśmy do domku, powiem Wam, że y, zaszło nam troszkę, bo zrobiło się już ciemno na dworze i w ogóle. Zobaczcie, co y, kupiliśmy, właśnie nie pokazałyśmy Wam. Taką pię- piękną, wielkanocną palemkę. Powiem Ci, że ona nie jest taka mała. Nie mieści się.
No, fajna ta palma, jest bardzo ładna, nam się spodobała, bo jest taka minimalistyczna.
I jeszcze Wam pokażemy, co nam y, Mel kupiła. Proszę bardzo, Madzia tylko wspomniała, że będzie robić y, sernik pistacjowy, który zapewne Wam pokażemy. No to Mela się uparła, że musi... Y,
Kupić mi tortownicę oczywiście, no bo tortownicy nie mamy. No jak Wielkanoc, to...
a że, a że y, wkrótce Wielkanoc, dostałyśmy też po zajączku. No i po Giotto. Tutaj też y,
Giotto to nasze chyba ulubione.
nasz ulubiony nożyk. Z tej firmy mamy wszystkie noże y, takie do krojenia, że tak powiem.
Cioteczka, daj znać, jak się sprawuje ten i ten, i ten, który kupiłaś u nas.
Bo y, powiem Wam, że ten nóż do obierania jest y, kozak. Najlepszy nóż, jaki możecie sobie y, sprawić. I nie są drogie, szwajcarskie. Y, kupiliśmy też kiełbasę białą na święta już. Ona jest z kurczaka i powiem Wam, że no ja nie jem innego mięsa niż kurczak indyk. Także ona naprawdę daje radę, jest bardzo dobra. No i tutaj jest ta właśnie tortowniczka.
Jeszcze musisz coś pokazać, tu zapomniałaś.
Aha, co?
Serek żółty Kerrygold, no i tutaj też zające jakieś tu kolorowe.
To już przyniosę. A tu jeszcze mamy takie jajo.
Oczywiście nasz ulubiony serek Kerrygold. No i nasze ulubione, uwaga, uwaga, pistacjowe. Najlepsze. No i to by było na tyle. Powiem Wam, że dzisiaj nam ten dzień minął jak z bicza strzelił. Już mamy godzinę późną, którą? dwudziesta druga czterdzieści pięć, w ogóle jak to się stało.
Ja już prawie tutaj przysypiam.
Oglądamy <laughs> dalej ten chiński film, serial i nas mega wciągnął.
Jesteśmy na, piąt- na czwartym odcinku chyba i muszę się dowiedzieć po prostu, kto to jest, po prostu co tam się dzieje.
Jest pokręcony mega, ale wciągający. Ja nie lubię science fiction, a ten film naprawdę wciąga. Fabcio tutaj z nami przysiadł sobie.
Mhm. A następna polecajka to The Gentlemani od Ewuni.
Aha, ja chciałam jeszcze powiedzieć, że nie zabrałyśmy dzisiaj piesków yy, ze sobą, bo spodziewałyśmy się mega tłumów na tym jarmarku. A jak wiecie, Gucci no nie bardzo y, lubi tłumy, próbujemy go troszkę przyzwyczajać i w ogóle.
No właśnie.
No ale to już by było dla niego za dużo, uważamy. Dlatego zostali w domku. No ale staramy się ich zabierać na takie różne... No myślałam, że będzie więcej osób, a tak naprawdę no nie było za dużo ludzi, więc mogło się w sumie ich wziąć, no ale...
Tak, nie było dużo ludzi.
No ale później w restauracji był drugi piesek, a myślę, że Gucci by się zdenerwował.
Mogłyśmy ich wziąć, bo... No, Fabcio to kurczę naprawdę jest taki grzeczny.
A było w restauracji z kolei bardzo dużo osób.
A właśnie, no.
Byliśmy w szoku.
W restauracji, w której byłyśmy, bo w sumie nie wiem, czy ja coś mówiłam po, tej po tym nagraniu, już nie pamiętam teraz do końca.
No mówiliśmy, że, że, że ta korma była gorsza niż...
Ale ogólnie chciałyśmy, tak, chciałyśmy Wam powiedzieć, że to jest y, druga, pierwsza restauracja w Polsce, która praktycznie smakowo odpowiada do tej w Killarney, która była, nie pamiętam naszej nazwy restauracji indyjskiej z Killarney.
Mm, chicken tikka tak, ale korma, ale korma moim zdaniem i ta w Berlinie, i ta w Berlinie, i ta tutaj w Nehar Oriental yy, była dużo lepsza.
Chicken tikka masala był pyszny. Korma tu w Luboniu, tak? A, ja zapomniałam, że tam to było numer jeden. <laughs> Numer jeden w Berlinie to jest właśnie tamten.
Mm. A my niedługo wybieramy się do Berlina, także na pewno zjemy, na pewno zjemy <laughs> też indyjskie.
Tak, że będziemy, bo indyjskie, na pewno chyba zjem to znowu sushi, tylko zamówię inną rolkę.
My musimy zjeść w Five Guys, bo my tam nie byłyśmy jeszcze.
Nie byłyśmy tam.
Yy, powiem Wam, że ogólnie, no, no, trzeba to przyznać, lubimy jeść. I lubimy, i lubimy, i lubimy chodzić po knajpach, i lubimy testować różne y, jedzonka i w ogóle.
My po prostu jesteśmy tak.
I, i tutaj mówimy, że jesteśmy na diecie, czy z czegoś rezygnujemy, no ale za chwilę idziemy do restauracji i, i spierdzielamy, nie?
Ale chciałam powiedzieć, że my... Tak. Musi być balans. Tak, ale chciałam powiedzieć, że my jesteśmy taki team, rozmawiałam też ze znajomymi, że Kinga...
Guciu.
Kinia zawsze wyszukuje lokalizację, co zwiedzić, co zobaczyć, atrakcyjne miejsca. Ja zajmuję się kwestią, gdzie zjeść, co zjeść, fajne miejscówki, coś popróbować.
Mhm. I my już na kilka miesięcy przed zawsze, jak już wiemy, gdzie jedziemy, to sobie y, wysyłamy na przykład na Insta. O, tutaj można, ja wysyłam na przykład, o tu można coś zjeść, Madzia wysyła, o tu można coś zjeść, nie? No i tak sobie zapisujemy na Insta zawsze.
I później to weryfikujemy i, i wkładamy do jednego wora i tutaj jedziemy, jemy i w ogóle. No.
Nigdy chyba w sumie tak nie było, żebyśmy gotowały na wyjeździe, nawet jak byliśmy w Stanach i miałyśmy kuchnię.
Nie, nie ma w ogóle opcji.
Pamiętacie?
Wyjazdy nie są po to, żeby gotować. Dla nas wyjazdy są po to, żeby się enjoyować właśnie i lokalną kuchnią, nie tylko lokalną, ale, ale przede wszystkim też lokalne, lokalne przysmaki smakować.
Mhm.
No ale żeby się żywić w restauracjach i szaleć. No wyjazdy są po to, że albo grubo, albo wcale. No. Nasza dewiza.
Pamięta... Pamiętasz Orlando? Właśnie tutaj wrzu- wrzuć vloga z Orlando.
No.
Miałyśmy przepiękne mieszkanie, po prostu na full mieszkanie, tam była kuchnia.
Ojej, no. Nie wiem, czy pamiętacie ten, ten vlog z Orlando, ale tam było przepięknie i niestety yy, te, ta firma już nie istnieje i przejęła to jakaś inna firma i nie wiem, czy to jeszcze funkcjonuje w taki sposób, jak funkcjonowało, że można to było tak właśnie wynająć sobie.
No. To było miejsce idealne, niedaleko był Target.
My właśnie wspominamy, że tam byśmy mogły mieszkać.
I pewnie gdybym tam mieszkała, to bym była rano w kolejce po Stanley.
No ale co ty chciałaś powiedzieć tam odnośnie tego?
No chciałam powiedzieć, że tam była pełno, pełnowymiarowa kuchnia, mogłam gotować, a nie gotowałyśmy, bo no, jadłyśmy na mieście.
Że było idealne pod... A tak samo w garażu na Venice. Tam też mieliśmy kuchnię.
Tam też miałyśmy kuchnię, ale tylko skorzystałam zostawić swoje rzeczy w lodówce, lody.
No, <laughs> także no nie, na wyjazdach nie gotujemy, ogólnie lubujemy się, no w domu gotujemy, ty lubisz gotować ogólnie, ale no wyjazdy, wyjazdy są po to, żeby...
Lubię, uwielbiam gotować. Nie, ja bym nie chciała w ogóle czasu tracić. Dla mnie to jest strata czasu gotowanie na wyjeździe. I no nie, po to jadę, żeby odpocząć, żeby odpoczywać od kuchni.
Jeszcze mi się coś przypomniało z innej, z innej beczki w ogóle, bo dzisiaj Madzia wam mówiła coś Mel, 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 a tak naprawdę wy nie wiecie, kto to jest Mel w ogóle, wiedzą?
Jakkolwiek to zabrzmi. Nie, chyba.
Mel to moja mama.
Tak, pozdrawiamy.
<laughs> I, i w sumie tak mówimy nieraz Mel to, Mel tamto, a, a nikt nie wie. No ale y, wstydzi się i się nie pokazała, no.
Bo u nas, bo u nas, bo u nas w rodzince każdy ma jakąś ksywkę.
No. Dobrze, y, także y, co? Zmykamy już chyba spać, bo idziemy się kąpać, bo się jeszcze nie wykąpałyśmy.
Tak, na dzisiaj y, koniec. Koniec nagrywania, tak.
Ja już w domowym ciuchu oczywiście. No, koniec tego dobrego. Fabciuś tutaj się, muszę go pokazać.
Fabio.
O.
Titi. Oho, babciu się ciekawe co.
A, bo Fabciuś ze swojego jeżyka.
Tak, muszę może ci jeżyka.
Fabciuś tutaj się chce bawić jeszcze. Fabciuś to ma tyle energii, że uuu.
Właśnie jesteśmy w szoku, nie? A Gucci już tam kima.
Gucci leży. No, także co, żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym fascynującym vlogu. I na koniec jeszcze zapraszam, bo jeszcze nie zapraszałam Was.
Amor.
W ogóle nie wiem, czy zapraszałaś Ty w tym vlogu? Chyba w ogóle nie w tym dniu.
Do łapeczki zawsze zapraszam ja.
No właśnie, wydaje mi się, że dzisiaj nie zapraszałaś.
Tak, na polu.
Tak?
No.
Aha, na tym nagraniu co sama byłaś. No dobrze.
Tak.
Ale to jeszcze raz Was zapraszam do pozostawienia łapeczki w górę i subskrypcji oczywiście, bo bardzo dużo was, z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Subskrybujcie, jest to dla nas ważne. Nie aż tak bardzo ważne, ale ważne. Fajnie, jakbyście zasubskrybowali. Mielibyście powiadomienie o kolejnych filmikach i zobaczcie, jak pięknie ta monstera się prezentuje, którą przesadziłyśmy.
Bardzo miło.
O, jest i Gucci!
Jest i Guciuś się pożegnać przyszedł, tak?
Gucci! Gucci! Chodź tu.
Guciu?
Gucci, Gucci, gumeczka. Gumeczka.
Guci to ma ksywkę Pan Gumeczka.
Pan Gumeczka.
No i też ma ksywkę Kłębuszek, którą nadała mu y, ciocia, którą też pozdrawiamy.
Cioteczka. Kłębuszek lubi gumeczki. I zawsze kradnie te gumeczki, powiedz, tak? O.
O! <laughs>
<laughs> Pa!